Czy fotel dentystyczny musi być miejscem zadawania tortur?
No zdecydowanie nie. No minęły już te czasy na szczęście, kiedy wizyta na fotelu stomatologicznym u dentysty kojarzyła się wszystkim z bólem, z cierpieniem, z czymś takim okropnym.
Czy spotyka się pani doktor z takimi sytuacjami, że pacjenci mdleją?
Odpukać nie zdarzyło mi się jeszcze. Zresztą pozycja leżąca powoduje, że takie incydenty są bardzo, bardzo rzadkie.
Czyli jak zemdleje, to nie widać.
No nie do końca, nie do końca. To też jest to możliwe, ale mnie się nie zdarzyło na szczęście. Ważne jest to, żeby też pacjent nie czuł tego zapachu stomatologicznego. Wszystkim się to jakoś źle kojarzy. Ja palę kadzidełka akurat o zapachu opium. Myślę, że ważne jest to, żeby gabinet ogólnie był taki spokojny, żeby kolory były stonowane, żeby się pacjentowi dobrze kojarzył. Nawet no, nie z gabinetem, tylko może nawet z domem. Mamy takie specjalne urządzenie, to się tak groźnie nazywa szczękorozwieracz, ale to jest taki mały gumowy bloczek, pokażę może. O, coś takiego. Wkładamy to między zęby. Pacjent tym samym nie zamyka ust, śpi sobie, a ja mogę spokojnie wykonywać to, co do mnie należy. Dopiero jeśli jest taki etap, że no niestety jest potrzebna współpraca pacjenta, budzę.
A mówią przez sen, czy nie?
Nie mówią, czasami sobie chrząkną, <laughs> czasami się zerwą nagle, to może być troszeczkę takie, no nawet niebezpieczne, ale nie śmiem budzić pacjenta. Ja się bardzo cieszę, że sobie spokojnie leżą, że są zrelaksowani, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Zdarza się nawet, że pacjent sobie podśpiewuje z otwartą buzią. Wysocy mężczyźni, którzy są zestresowani, są rozczulający.
Ale nawet tacy dwumetrowi?
Nawet tacy dwumetrowi, nawet tacy, którzy ważą 150 kg, boją się tego, co taka mała osoba jak ja może im tutaj <laughs> zrobić.